Moi drodzy, witam Was serdecznie. E, ostatnio smartwatche zrobiły się naprawdę bardzo popularne. E, są takie za tysiąc złotych, są takie za dwa tysiące, pewnie są i droższe, przeróżnych firm. Ale ja postanowiłem kupić sobie smartwatch, nie wydając więcej niż sto złotych. Zaraz Wam pokażę, co kupiłem. Zanim podjąłem decyzję, e, oczywiście przejrzałem różne wpisy w internecie i wyszło na to, że podobno w Polsce bardzo popularną marką wśród tanich smartwatchy jest marka Senbono. Akurat tak się złożyło, że przeczytałem recenzję modelu Senbono S trzydzieści i trafiła się promocja, moi drodzy, na AliExpress, a jakże kupiłem ten zegarek, nie wiem, chyba za sześćdziesiąt siedem złotych. Za sześćdziesiąt siedem złotych, nie za sześćset siedemdziesiąt złotych. <laughs> Pomyślałem sobie, no jeżeli to w ogóle będzie działać, to, to będę zadowolony. E, jak widzicie, zegarek mam już założony, uruchomiony mm, za pomocą aplikacji F-Fit, którą ściągacie czy to w sklepie w systemie Android czy iOS. Synchronizujecie sobie z aplikacją właśnie smartwatch, wybieracie jedną spośród kilkunastu chyba tarczy, grafik. Mi się podoba właśnie taka, jaką tu widzicie. No i testuję, testuję. Mam ten zegarek od wczoraj. Jeszcze nie byłem na rowerze, wybiorę się dzisiaj na pewno, co zresztą zobaczycie, bo chciałbym wiedzieć, jakiego typu dane on zbiera. No i w ogóle, czy, czy jest, czy w miarę rzetelnie liczy te wszystkie dane. Dla mnie to jest zupełnie nowa rzecz. Nigdy do tej pory nie miałem żadnego smartwatcha, także dopiero się tego uczę. Ale chcę Wam tylko powiedzieć, że naprawdę za kilkadziesiąt złotych można kupić smartwatch, który działa, który bardzo ładnie wygląda, moim zdaniem. W zestawie dostałem dwa paski, drugi pasek pokażę Wam za chwilkę. On jest taki przyjemny, silikonowy, nie z takiej ciągnącej <laughs> włoski na rękach gumy, tylko z przyjemnego, miękkiego silikonu. Chyba standardowy rozmiar, o ile pamiętam, czyli dwadzieścia dwa milimetry. Także możecie sobie przy okazji kupić jakiś inny pasek w zależności od, od Waszych potrzeb.
Na zdjęciach smartwatch wydawał mi się dosyć gruby i sądziłem, że będzie ciężki, że będzie mi przeszkadzał na, podczas noszenia na, na, na ręce. Tymczasem jest naprawdę leciutki, a jednocześnie sprawia wrażenie porządnie wykonanego. Zobaczcie, nie wiem jaki to jest materiał, ale, ale moim zdaniem to, to nie jest plastik, tylko no nie wiem, jakiś stop metalu. Te dwa przyciski oczywiście działają. Górny służy między innymi do powrotu do głównego ekranu, czyli właśnie tego. Jeżeli go przytrzymacie, to będziecie mogli wyłączyć smartwatch. Ja tego w tym momencie nie chcę robić. Natomiast, o, tutaj macie jeszcze przykład tego, jak, jak z widocznością w pełnym słońcu. No, nie jest bardzo dobrze, ale nie jest też bardzo, bardzo źle. Także jak na zegarek za kilkadziesiąt złotych oceniam to bardzo przyzwoicie. Musicie pamiętać, że jeżeli nosicie jeszcze okulary polaryzacyjne, to y, będziecie widzieć tarczę, zresztą jak w każdym telefonie czy, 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 czy w zegarku, e, gorzej. Także bez okularów wygląda to e, dużo lepiej. No i tutaj na dole macie taki przycisk, który jak przytrzymacie, to możecie sobie wybrać szereg aktywności. No i tutaj co my mamy? Mamy bieganie, <laughs> tłumaczenie widzę nie, niedokończone. Bieganie, walking, czyli e, spacer. E, a, przy okazji jeszcze Wam powiem, że możecie sobie ustawić czas e, wyświetlania e, ekranu. Mm, ja mam na pięć sekund, to jest chyba najkrótszy interwał. Ale wrócę do tego, co mówię. O właśnie, walking, co to jest? Piesze wycieczki, jazda na rowerze, właśnie co mnie interesuje najbardziej, piłka nożna, koszykówka, badminton, ping-pong i pływanie. Być może jeżeli pojawią się jakieś kolejne aktualizacje, to będą również dodane inne aktywności. No ale mi to absolutnie wystarczy, jak na początek. Ciekawe właśnie, jak też aplikacja F-Fit będzie się rozwijała. Jak widzicie, no, jest w zegarku również język polski, albo <laughs> prawie język polski. Natomiast fajnie, zastanawiam się, czy pojawią się jakieś nowe funkcjonalności w najbliższym czasie. Teraz jeszcze Wam pokażę, co my tu mamy. No właśnie, liczba kroków, spalone kalorie. To poniżej to nie wiem za bardzo, co to jest. Czy tu jest coś niżej? Nie. Eee, tyle dzisiaj spałem. Nie wiem, niby, niby wystarczająco, ale jak dla mnie jednak, <clears throat> jednak za krótko troszkę.
Eee... Może się nie wyspałem dlatego, że miałem e, zegarek na nadgarstku, jednak nie wiem, spałem tak dosyć czujnie, żeby, żeby go, nie wiem, nie uszkodzić, nie porysować już pierwszego dnia. A propos właśnie porysowania, ciekawe jak się będzie zachowywało to szkiełko, bo oczywiście nie jest to żadne szkiełko szafirowe. E, także, także to zobaczymy za jakiś czas, jak to się będzie sprawdzać. No i tak, tutaj możemy sobie e, sprawdzić e, puls. Mm, tak, dobrze mówię? E, tutaj heart rate. No i właściwie tyle. I to jest właściwie wszystko, co ten zegarek potrafi, ale, ale potrafi również informować Was o przychodzących es em esach, rozmowach telefonicznych chyba. Może być WhatsApp, może być jakieś polubienie na Facebooku, może być Instagram i kilka innych aplikacji. Te aplikacje możecie sobie właśnie wybrać w ramach, w ramach aplikacji F-Fit. Działa to, sprawdziłem. Jeżeli myślicie, że takim zegarkiem zapłacicie w sklepie, no nie, oczywiście, że nie ma takiej możliwości. Eee... No i, i tak. Tutaj na dole właśnie jest taki czujnik z mocno, jasno świecącą diodą, dzięki której te wszystkie pomiary bardziej lub mniej, chyba raczej mniej precyzyjne są możliwe. Tutaj przykładacie, oczywiście w zestawie jest kabelek, który za chwilę Wam pokażę, magnetyczny, nie da się go podłączyć odwrotnie, ponieważ jest odpychany przez magnes. Także ładowanie indukcyjne to się chyba nazywa. Jest to pewien rodzaj magii, mi się to zawsze bardzo podobało i podoba. I działa. Podobno od zera do stu procent ten zegarek można naładować w dwie i pół godziny. Ja go... Aha, przyszedł w ogóle w paczce naładowany do pełna. E, także jeszcze wieczorem go sobie tylko troszkę podładowałem. Teraz nie będę go ładował, zobaczymy, mm, ile wytrzyma. Ale nawet jeżeli y, będą to, nie wiem, dwa czy trzy dni y, przy takim intensywniejszym użytkowaniu, to uważam, że to jest naprawdę i tak super. Rozdzielczość ekranu może nie jest taka spektakularna, bo wynosi jak w przypadku większości tych tańszych smartwatchy dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści pikseli. I oczywiście te pojedyncze piksele widać, nawet nie trzeba się specjalnie przyglądać z bliska. Natomiast słuchajcie, no wszystko jest czytelne. Pewnie to widzicie również bez kłopotu. <laughs> Znowu dobre tłumaczenie. Wtorek, two.
I, i chyba nie da się tego zmienić, ale nieważne. Widać stan baterii, widać tętno czy puls. Poprawcie mnie proszę. Puls chyba sto dwa w tym momencie, kroki. Także wydaje mi się, że nie ma co się specjalnie czepiać, a już na pewno trzeba cały czas z tyłu głowy mieć na względzie cenę tego cudu techniki. Moi drodzy, to teraz pokażę Wam, jak wygląda pudełko, co znajduje się w pudełku, jak wygląda ten drugi pasek wspomniany przeze mnie. Także takie sobie to pudełeczko. Jak będziecie mieć ten zegarek, to pamiętajcie, szukajcie aplikacji F-Fit, która naprawdę nie wygląda jakoś bardzo źle. Jestem teraz w pełnym słońcu, także możecie to zobaczyć, jak to wygląda. Widzę, że jeżeli macie tryb rowerowy, to gdy staniecie rowerem, to czas nadal płynie. Eee, przy okazji mam w tle włączoną aplikację Strava, która się jednak zatrzymuje, jak zatrzymuje się również ja. Widzicie? Chwila przerwy, siedzę na ławce, a, a zegarek nadal liczy. Smartwatch. Moi drodzy, to teraz pokażę Wam, jak wygląda pudełko, co znajduje się w pudełku, jak wygląda ten drugi pasek wspomniany przeze mnie. Także takie sobie to pudełeczko. Jak będziecie mieć ten zegarek, to pamiętajcie, szukajcie aplikacji F-Fit, która naprawdę nie wygląda jakoś bardzo źle. Pokazuję to i owo. W tym momencie ciężko mi to pokazać, ponieważ nagrywam telefonem, ale to bez problemu sobie ją znajdziecie, ściągniecie i będziecie mogli zobaczyć bez parowania z zegarkiem. Tutaj jest kilka informacji o tym, jakie funkcje posiada ten smartwatch. No, czyli tam sprawy zdrowotne związane z serduchem, kroki, kalorie, przebyty dystans. To są jakieś, aha, czyli powiadomienia po prostu. Alarm, czego jeszcze nie testowałem. Możliwość włączenia kamery zdalnie, ale z tego co zauważyłem, to nie da się włączyć, uruchomić aplikacji wbudowanej w telefon, tylko jest to aplikacja w ramach, w ramach tej. No i monitor snu, tak jak Wam pokazywałem, dzisiaj spałem tam ponad siedem godzin, także chyba nawet jakoś to działa. No i dobra.
E, w środku, o, tutaj jeszcze jakieś takie informacje. Tutaj oczywiście był sam smartwatch bez zamontowanych pasków. O, jakaś karetka właśnie jedzie. A tutaj jak kup... Moment, może poczekam, bo nie wiem, czy to słychać, czy nie. Jeżeli kupujecie taki zegarek na AliExpress, to akurat u tego sprzedawcy mogłem wybrać, czy chcę tylko z takim paskiem, bo oczywiście wersji kolorystycznych pasków jest kilka, są, są zielone, granatowe chyba, czarne, czerwone. No i tam za naprawdę niewielką opłatą można sobie zakupić również w komplecie drugi pasek. Nie wiem, czy to jest skóra, raczej nie, to znaczy jeśli już, to, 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 to syntetyczna. Tutaj guma, ale powiem Wam, że naprawdę wygląda to bardzo przyzwoicie i nie ma wstydu, tak? Nikt nie powie, że macie jakąś tandetę na nadgarstku, bo przynajmniej z daleka wygląda to bardzo dobrze. A jeszcze wracając do samego zegarka, w takich warunkach tutaj w cieniu, nie w pełnym słońcu, ekran wygląda moim zdaniem naprawdę przyzwoicie. Nawet w tej chwili jesteście pewnie w stanie zobaczyć e, piksele, ale nie jest to wkurzające. E, warto też zauważyć, że na zdjęciach na AliExpress Senbono S trzydzieści wygląda, jakby jego ekran sięgał aż po tę, po tę koronkę, która jest oczywiście, znaczy nie wiem, czy to się nazywa koronka, ja to nazwę koronką, która nie jest ruchoma, a to jest nieprawda, tak? Ponieważ jest tutaj taka mała przerwa. Natomiast znowu, no absolutnie nie jest to coś, co, co jakoś yy, przeszkadza. Jak sobie machniemy tutaj do dołu, e, od razu, aha, nie przeszkadzać, włączyć. Nie wiem, ja jeszcze nie słyszałem, żeby ten zegarek wydał jakiś dźwięk. Natomiast w momencie, kiedy dostajecie jakieś powiadomienie, bo mam akurat sparowane z iPhone'em, sobie ustawiłem, żeby informował mnie o różnych aktywnościach na Facebooku, Instagramie i tak dalej, i tak dalej, to on bardzo przyjemnie wibruje. I e, mimo, że jestem na tym punkcie dosyć e, <laughs> wrażliwy, e, to nie jest taka wibracja jak z najtańszych, nie wiem, chińskich telefonów, e, tylko taka subtelna, dyskretna, w ogóle nie, nie przeszkadzająca. Także po raz kolejny to powiem, sprzęt, o widzieliście, właśnie dioda miga sobie na zielono.
No właśnie pytanie, czy jeżeli ja ten zegarek położę sobie e, w ten sposób i będę chciał zmierzyć cokolwiek, na przykład, na przykład to, czy on nam teraz coś pokaże, bo e, moim zdaniem zegarek, zegarek, smartwatch, smartwatch, muszę się przyzwycza-, przyzwyczaić. E, Smartwatch liczy kroki całkiem nieźle, bo powiedzmy tutaj, no tak, no nie wiem, czy, czy to pudełko ma jakikolwiek puls. Wydaje mi się, że nie, chyba że o czymś nie wiem. No nieważne, także nie wiem, jeżeli macie jakieś porządne smartwatche, to dajcie znać, czy jeżeli się położy właśnie w ten sposób smartwatch na, na, na stole, czy on też pokazuje jakieś wartości, czy to po prostu świadczy o tym, że to jest jednak tani chiński smartwatch. Ja jednak chciałbym wierzyć, że on coś tam mierzy. Właśnie, a propos kroków, porównałem jakby kroki zegarka z tym, co pokazał iPhone i różnica wyniosła mniej więcej trzydzieści kroków. Także wydaje mi się, że naprawdę nie jest jakoś bardzo źle. No właśnie, dzisiaj przeszedłem tyle. No, także żeby też Was nie zanudzić, zobaczcie, no naprawdę nie jest to źle wykonane. Nie wygląda jak tani chiński, przepraszam za słowo, shit. Um, oczywiście biorę poprawkę na to, że jest to mój pierwszy y, smartwatch, ale jestem naprawdę usatysfakcjonowany, biorąc pod uwagę koszty, które, które poniosłem. A właśnie, jeszcze Wam nie pokazałem, bo mówiłem o ładowaniu. I tutaj, żeby Wam to pokazać, posłużę się powerbankiem. I taki właśnie kabelek dostajecie również w komplecie. No i teraz, żeby naładować smartwatch, po prostu przykładacie ten przewód tu. O, widzicie, tutaj odpycha, także to jest informacja, że musimy go podłączyć yy, odwrotnie. I już, podłączony. I w tym momencie nasz smartwatch ładuje się. Magnes jest dosyć mocny, także on się sam nie odłączy. Tarcza, jak widzicie, gaśnie, także żeby zobaczyć, czy się na pewno ładuje, to należy ją sobie tutaj tapnąć. I tak to działa.
Także reasumując, ja jestem naprawdę zadowolony. Szukajcie promocji, ponieważ widziałem, ten zegarek również jest dostępny za, nie wiem, i sto dwadzieścia, i sto pięćdziesiąt, i pewnie nawet dwieście złotych. Możecie szukać na polskim portalu, oczywiście będzie wtedy drożej. Ja akurat kupiłem na AliExpress, czekałem na tę paczkę. Wydaje mi się, że trochę krócej niż miesiąc, no jednak wciąż koronawirus daje o sobie znać, także to wszystko jest troszeczkę opóźnione. I tyle. Polecam Wam, przetestujcie sobie sprzęcik. Pewnie za jakiś czas będę chciał <laughs> kolejny, kolejny smartwatch kupić, żeby zobaczyć. A właśnie, myślę, że chciałbym, żeby, żeby jednak troszkę wyższą rozdzielczość miał ten niewielki ekran. Wiem, że są dwieście czterdzieści, znaczy ten jest dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści, a wiem, że są jeszcze trzysta sześćdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt. Myślę, że to będzie wyglądało sporo lepiej. I, a, no i to jest oczywiście ekran L C D. Sądzę, że gdyby to był O L E D, w tym momencie jego widoczność w słońcu byłaby dużo lepsza, także um, polecam trochę pogrzebać na AliExpress yy, i może wybierzecie coś dla siebie. W komplecie dostajecie również taką instrukcję. Jeżeli znacie język chiński, to bardzo proszę, jeżeli nie, tak jak ja, to tutaj mamy to samo po angielsku. Informacje o aplikacji, o tym, jak ten zegarek obsługiwać, jakie ma funkcje i tak dalej, i tak dalej. Sporo tego jest. I jeszcze taka rzecz, która mi troszkę ułatwiła życie wczoraj, zakładałem pasek. Pozwólcie, że nie będę może w tej chwili tego demonstrował, ale to, to jest naprawdę malutki taki ułatwiacz życia, ponieważ jak być może pamiętacie, kiedyś jak się zakładało pasek do zegarka, to trzeba było gdzieś tutaj podważać nożem jakimś, jakimś cieniutkim, czymś płaskim, żeby ten teleskop tam wszedł do, do dziurki. A teraz po prostu przesuwacie ten element do dołu i podpinacie pasek w ciągu kilku sekund. Tak to wygląda w przypadku tego drugiego paska. Proszę, spójrzcie, jak on jest wykonany. Myślę, że gdyby tutaj w Polsce szukać takiego paska, dorzucić jakieś ładne opakowanie, to e, gdyby kosztował, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to kupilibyście bez, bez gadania, ponieważ naprawdę jest fajnie wykonany.
Ja tutaj wybrałem sobie akurat tę wersję taką silikonową i pomarańczową, ale proszę bardzo, jak myślicie? Moim zdaniem z tym paskiem również będzie wyglądał bardzo fajnie. Pamiętajcie, że za jakiś czas ani się obejrzycie i będą święta i myślę sobie, że to będzie naprawdę doskonały prezent dla gadżeciarza, czy młodego, czy starszego. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy i do następnego razu.